Dzień dobry, szczęść Boże. Witam serdecznie w środę dwunastego marca. Moi drodzy, dziś Pan Jezus pokazuje nam wspaniały przykład ludzi, którzy zmieniają swoje postępowanie, którzy nawracają się, którzy chcą naprawić pewne relacje, swoje błędy. I gdy Bóg widzi taką dobrą wolę u człowieka, który gdzieś się jakoś pogubił, gdy Bóg dostrzega, że on naprawdę chce się zmienić, wtedy radość w niebie jest ogromna i stawia takich ludzi za wzór. Mimo że wcześniej w swoim życiu bardzo się pogubili i wielkie grzechy może dopuszczali się wielkiego zła, wielkich grzechów, to kiedy ktoś pragnie zmiany i autentycznie, szczerze robi jakieś kroki, starania, żeby żyć inaczej, to po prostu radość Boga jest ogromna. I o właśnie takich przypadkach dzisiaj Jezus wspomina w kontekście rozmów z ludźmi, którzy mają przeświadczenie o swojej doskonałości, o tym, że oni nie muszą nic zmieniać, że są po prostu najlepsi. I już mówię o, o szczegółach właśnie o tych dwóch rodzajach osób, które są wspominane w dzisiejszej liturgii Słowa, a Kościół daje nam w ramach liturgii Słowa Ewangelię z Łukasza z jedenastego rozdziału, wersetu dwudziestego dziewiątego do trzydziestego drugiego. I tu chciałbym właśnie dodać, bo to dzisiaj będzie ważne, pierwsze czytanie ze Starego Testamentu, z księgi proroka Jonasza. Jest to z trzeciego rozdziału, od pierwszego do dziesiątego wersetu. Tak więc w liturgii Słowa Kościół nam daje właśnie tę wspaniałą Ewangelię z Łukasza i historię ze Starego Testamentu, do której właśnie Jezus się odnosi w Ewangelii. Tak więc o co chodzi, moi drodzy? Jezus dzisiaj ma zasmucone serce, ponieważ patrzy dookoła siebie na ludzi, którzy właśnie wyszli z synagogi, którzy właśnie skończyli swoje modły, pacierze, widzi pobożnych ludzi wierzących, przywódców religijnych, religijnych, widzi kapłanów, arcykapłanów, widzi uczonych w piśmie, nauczycieli Izraela i tych, którzy po prostu pokazują na co dzień, że są gorliwymi wierzącymi, ale mają ci wszyscy zatwardziałe serce. Jakoś nie potrafią zaufać, nie potrafią z pokorą otworzyć się na to, co Bóg ma do powiedzenia i że może to być coś innego, niż oni mają w głowie i w sercu. Nie dopuszczają tego do siebie. Chcą być przekonywani, chcą ciągle dowodów, chcą ciągle argumentów. Jeżeli by mieli coś zmienić, bo jeżeli nie będzie twardych, mocnych argumentów, no to nie, to oni zostaną przy swoim. Przy swoim starym myśleniu, takim religijnym, które nie ma nic wspólnego z relacją z Bogiem, z tym, co mówi Jezus o swoim Ojcu. Tak więc zasmucony jest Jezus, patrząc na zatwardziałość takich wierzących, na ich klapki na oczach, na ich twarde serce, niezdolne do zmiany. I w kontekście właśnie tych osób Jezus w tym swoim smutku e, mówi, że przeciwko takim ludziom, przeciwko temu narodowi, przeciwko no, Żydom, ponieważ to on był otoczony wtedy właśnie Żydami, narodem wybranym, naznaczonym, nie? To przeciwko tym osobom, takim zatwardziałym ludziom powstaną na sądzie ostatecznym inni, z innych narodów, poganie, którzy mieli mniej łaski objawienia w swoim życiu, którzy nie mieli e, możliwości urodzić się w narodzie wybranym, wychować się w wierzącej rodzinie. To poganie e, powstaną na sądzie ostatecznym przeciwko temu plemieniu i potępią je. I wtedy Jezus właśnie robi tę wycieczkę do Starego Testamentu, dając na wzór ludzi właśnie z Niniwy. Moi kochani, to jest niesamowite. Jezus mówi, że te osoby, które mieszkają w tym ogromnym mieście pogańskim, mieście grzechu, w Niniwie, oni przez swoją postawę skruszonego serca i to, co mówiłem na początku, że kiedy Bóg widzi jakąś dobrą wolę w człowieku, że chce zmienić swoje życie, że chce coś naprawić, wow, to już jest po prostu radość i on jest stawiany za wzór. No i Jezus to w dzisiejszej Ewangelii właśnie robi. Mówi do tych pobożnych, do tych religijnych, chodzących raz w tygodniu do świątyni na modlitwy. Mówi, posłuchajcie, spójrzcie na nich, na tych pogan niewychowanych w rodzinach wierzących. Spójrzcie na ich postawę godną naśladowania. I wspomniał historię proroka Jonasza. Otóż Jonasz był posłany przez Boga do miasta Niniwy, bardzo rozległego, na trzy dni drogi, ogromne miasto. I tam Jonasz miał głosić Taką naukę z mocą, żeby ludzie się nawrócili, opamiętali, bo żyją w wielkich grzechach. Jeżeli dalej tak będą w tym trwali, to Bóg zniszczy to miasto. Jeszcze czterdzieści dni i Niniwa zostanie zmieciona z powierzchni ziemi. Lecz wtedy ci poganie, słysząc to nawoływanie do pokuty i nawrócenia, podjęli je. Zobaczyli, że tak, faktycznie robią źle, postępują niewłaściwie i podjęli zmianę. I moi kochani, od samego króla po ostatniego po prostu tam malutkiego człowieczka w tym mieście, każdy podjął zmianę swojego życia. I to się Bogu niesamowicie spodobało. Rozradowało to serce Boga. I nie tylko, że ich oszczędził, nie zesłał żadnej kary, to jeszcze ich wywyższył i Jezus użył ich jako przykład do naśladowania. Właśnie chcę zmienić swoje życie. Chcę być skruszony i zacząć od nowa. I wtedy Bóg mówi, mam cię. Świetnie, doskonale, podejmuję to. Rozniecę tę iskrę. I taka postawa jest dla nas wszystkich wzorem. Nie tylko dla ówczesnych pobożnych, religijnych Żydów z zatwardziałymi sercami i z takim ograniczonym myśleniem, ale no też dla nas tu i teraz, że Bóg ceni człowieka, który chce zmienić swoje życie. W jakimś aspekcie gdzieś ma jakąś wadę, coś źle zrobił, chce coś naprawić, kogoś przeprosić, zrezygnować z pewnych złych praktyk, podjąć zadośćuczynienie. Kiedy Bóg widzi taką intencję, takie pragnienie, już roznieca po prostu wiatrem Ducha Świętego tę iskrę, by zapłonął płomień, by wesprzeć człowieka w nowym życiu. I my właśnie musimy być takimi ludźmi. Z jednej strony yy, pamiętać, że jeżeli cokolwiek złego zrobimy, to wystarczy decyzja, wystarczy szczere chęci, szczera chęć. I Pan już przyjmie yy, tę naszą dobrą wolę, dobrą intencję przemiany i będzie nam kibicował i nas wspierał. Ale chciałbym dzisiaj na prostych słowach zaakcentować taką postawę w stosunku do innych ludzi, którzy się w czymś chcą zmienić. Tak jak ci Niniwici robili coś złego, szkodzili sobie nawzajem, wyrządzali sobie krzywdę, no ale podjęli decyzję, że okej, stop, już tego nie będę robił, chcę to naprawić, chcę żyć inaczej. I teraz jeżeli ty widzisz takiego człowieka, że ktoś na przykład ciebie skrzywdził, ale chce nowych relacji, chce przeprosić i budować od nowa, uciesz się jak Bóg, wesprzyj go, przyjmij tę iskrę jego dobrej intencji, by wycofać się ze swego postępowania i zacząć nowy rozdział w swoim życiu. Uciesz się z tej iskry. Absolutnie nigdy nie gaś. Nie odrzucaj tego, że ktoś chce się zmienić. Nie bądź zły na kogoś, kto nie otrzymuje kary za swoje złe postępowanie. Że sprawiedliwie po ludzku nie jest ukarany. Nie. Nie ciesz się tym. Moi kochani, ci Niniwici są pokazani jako przykład do naśladowania, a prorok, który tam głosił, sam Jonasz, no zachował się tak jak ci właśnie Żydzi z Ewangelii dzisiejszej. Zatwardziałe miał serce. Bo wiecie dlaczego? Ten prorok, kiedy w imię Boże mówił, nawracajcie się, bo, ba, bo Bóg zniszczy to miasto za czterdzieści dni. I kiedy ludzie się faktycznie nawrócili, to Bóg się cieszył, a Jonasz się smucił. Jonasz był zirytowany, Jonasz był wkurzony. Bo jak to tak się tutaj stara, tu przepowiada takie słowa, a nic z tego nie ma? Jak to? I Bóg od razu im wybaczy? Te wszystkie grzechy i, i, i te złe postępowanie? I się obruszył, obraził się ten prorok. O, takie miał myślenie. Bóg zupełnie, okej, posłużył się nim, ale później zupełnie się nie podpisał pod tym jego zachowaniem i fochem na to, że ktoś się zmienił. Jejku, jakie to jest dramatyczne, ale jakie to jest bliskie życia. Zobacz, ktoś chce się zmienić w twojej rodzinie, bo zrobił coś złego. I w-, przychodzi do ciebie i pokazuje jakąś skruchę i jakoś nawet tak y, nieśmiało y, pokazuje, że chce zacząć od nowa. Jeżeli ty odtrącisz tę rękę wyciągniętą, jeżeli ty nie podejmiesz tej iskry jego dobrej intencji, by się zmienić, to będziesz jak ten prorok niemądry, Jonasz, który się obraził na to, że się ludzie nawrócili. Później go Bóg upomniał oczywiście. Ale moi drodzy, chciejmy tę Ewangelię i całą tą historię rozważyć. Bóg się cieszy, jeżeli ktoś się zmienia i jeżeli to lekko pokazuje, to już po prostu mu przychodzi z pomocą, żeby rozniecić tę intencję i tę motywację.
I my też tacy bądźmy. Nigdy nie gaśmy ducha. Cieszmy się, że ludzie się nawracają. Nie pamiętajmy zła, które wyrządzali wcześniej, życia starego, co tam zrobili. Nie pamiętajmy tego. Cieszmy się tym momentem, że ktoś chce po prostu podjąć nowe życie, zacząć pisać nowy rozdział w swoim, w swojej książce. Niech Pan nam wszystkim błogosławi na mądre życie, na niepotępianie nikogo, na wspieranie każdego, kto chce się zmieniać na lepsze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.